Hello, tutaj igramett.pl. W dzisiejszym odcinku będzie takie powiadomienie, że wbijajcie do mojego klanu nazwa widz igramet, znaczy wiecie jak, widz igramet. No i wbijajcie do klanu, jak będzie chociaż. Aha, i przepraszam bardzo, że nie było Brawl Stars. Tak dużo miałem na głowie wszystkiego, że musiałem jeszcze jechać do mojego domu, bo teraz jestem w innym. No i dużo miałem zaległości, jeszcze lekcje i tak itp. Więc bardzo was przepraszam, ale jak będzie chociaż czterech lub trzech członków w klanie, to oczywiście napiszcie w komentarzu: gotowe jestem. No to oznaczę serduszkami, więc wbijajcie do klanu igramet i cześć, pa, nara.